Revit Moto dwa, czyli motocyklowe dżinsy jednowarstwowe wzmacniane kordurą z certyfikatem podwójnego A, dostępne w różnych długościach nogawek. Ja jestem Marika, to jest RRmoto, zaczynamy. Revit Moto dwa to spodnie jednowarstwowe i zaletą takiego rozwiązania jest to, że takie spodnie wpuszczają więcej powietrza do środka i czujemy się w nich jak w swoich codziennych dżinsach niemotocyklowych. W przypadku Revit Moto dwa warstwa zewnętrzna została wzmocniona kordurą i jest to materiał syntetyczny o właściwościach odpornych na tarcie oraz ścieranie. Efekt wentylacji w tej spodni został wzmocniony podszewką z meszu, która doskonale rozprowadza powietrze wewnątrz spodni, oraz w zewnętrznej warstwie wszyto również włókna Coolmax. Coolmax są to termoaktywne włókna, które reagują na temperaturę i skurczają się albo rozprężają w zależności od niej. Coolmax może być znany między innymi z odzieży termoaktywnej, gdzie jest stosowany, i w tych spodniach w zewnętrznej warstwie mamy właśnie i kordurę, włókna Coolmax, a wewnątrz mesh, który jeszcze skuteczniej rozprowadzi powietrze po spodniach. W miejscach szczególnie narażonych na tarcie zastosowano bezpieczne szwy, które charakteryzują się wzmożoną odpornością na rozrywanie. Oprócz zabezpieczenia nas przed skutkami tarcia, pomyślano także o uderzeniu, na przykład o asfalt. I tutaj w zestawie mamy protektory od Revita C-Smart, znajdziemy je na kolanach. Są one poziomu pierwszego, są regulowane, od wnętrza możemy się do nich dostać. W środku mamy dwie kieszenie, niżej, wyżej możemy je przesunąć i dostosować do swojej sylwetki. Drugi protektor, który mamy w zestawie, to są biodra, również C-Smart, poziomu pierwszego również. Oprócz protektorów mamy również odblaski, które zadbają o naszą widoczność po zmroku. I znajdziemy je podwijając nogawkę. Z zewnętrznej strony mamy odblask, który pozwoli kierowcom nas zauważyć. Revit Moto dwa zyskały certyfikat podwójnego A. Mamy tutaj również kieszenie, w sumie jest ich pięć, trzy z nich znajdziemy w przedniej części spodni, dwie duże, jedna mniejsza na jakieś drobiazgi oraz dwie pełnowymiarowe kieszenie na pośladkach. Pomyślano także o komforcie użytkowania tego modelu i nad kolanami znajdziemy elastyczne wstawki, które będą pracować razem z ruchami motocyklisty. I jak już przy kolanie jesteśmy, to możemy również w jego okolicach zauważyć kilka przeszyć, zaszywek, które dodają niezwykłego charakteru wizualnego tym spodniom.
Revit Moto dwa, spodnie z certyfikatem podwójnego A, z protektorami na kolanach oraz na biodrach w zestawie, dostępne na r r moto kropka p l. Link do tego modelu zostawiłam Wam w opisie, a jeżeli chcecie je przymierzyć i zobaczyć, jak prezentujecie się w tym modelu, to wpadajcie do nas stacjonarnie.
Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na r r moto kropka p l i dajcie nam znać.